Szanowni Państwo, przedstawiam instrukcję, jak krok po kroku zrealizować szkolenia w projekcie Szkoła dostępna dla wszystkich. Warunkiem dostępu do kursu jest posiadanie konta na zintegrowanej platformie edukacyjnej, a więc loginu oraz hasła, które pozwolą Państwu wejść na platformę. Po pierwsze, należy kliknąć w link dostępowy do kursu, który otrzymaliście Państwo na adres mailowy podany przy rejestracji do projektu. Tytuł maila: Zapisano Cię na kurs. Tutaj Państwo widzicie dostępy do poszczególnych programów. Ja wybiorę program pierwszy. Ponieważ jestem już zalogowana, nie wyświetlił się komunikat z prośbą o podanie loginu i hasła do ZPE. Gdyby tak było, należy je tutaj wpisać. Po poprawnym zalogowaniu należy kliknąć w nagłówek Moje kursy. Wyświetlą się wszystkie programy dedykowane Państwu w projekcie. Jak Państwo widzicie, dostępnych jest 5 programów, każdy odpowiada innemu tematowi. Programy są niezależnymi całościami, to znaczy zrealizowanie jednego nie warunkuje dostępu do kolejnego. Wszystkie są dostępne równolegle i do Państwa należy decyzja, od którego programu zaczniecie realizować szkolenie. Zalecamy, by trzymać się ustalonej kolejności, to znaczy zacząć od programu pierwszego, gdyż w ten sposób treści układają się w logiczną całość. Programów mamy 5, kafelków widzicie Państwo 6. Już wyjaśniam dlaczego. Jest tu taki element jak wprowadzenie do szkoleń, od którego należy zacząć ścieżkę uczenia się. W tym krótkim komponencie poznacie Państwo założenia szkoleń realizowanych w projekcie oraz ogólny zarys tematyczny programów. Możecie również poznać skrót opisów interwencji, jak również nazwiska autorów, twórców szkoleń. Strukturę i mechanikę przechodzenia przez poszczególne moduły kursu przedstawię Państwu na jednym wybranym programie. Będzie to program drugi pod tytułem System wsparcia edukacyjno-specjalistycznego uwzględniający zróżnicowane potrzeby uczniów podczas zajęć lekcyjnych.
Po wejściu w kurs w nagłówkach mamy 4 zakładki. Pierwsza pod tytułem Informacje o kursie opisuje tematy szczegółowe poruszane w poszczególnych modułach. Modułów mamy 5 w każdym programie. Struktura wszystkich modułów jest podobna, składają się one z tych samych elementów. Moduł zawsze rozpoczyna się filmem edukacyjnym, po czym proponowane są materiały do przeczytania oraz pobrania jako załączniki. W dalszej kolejności należy wykonać ćwiczenia interaktywne oraz test. W tej części znajdziecie Państwo również słowniczek, w którym zdefiniowane są najważniejsze terminy wykorzystywane w materiałach. Na końcu opisu znajdują się efekty uczenia się. W tym momencie można przejść do kursu właściwego, korzystając z tego przycisku Przejdź do kursu lub korzystając z kolejnej zakładki Kurs. Każdy moduł rozpoczyna film edukacyjny, który trwa od 25 do 50 minut. Po jego obejrzeniu, wracając do modułu, widzicie Państwo zielony pasek postępu i wskaźnik procentowy. Ja oglądałam film tylko chwilę, zatem wskaźnik pokazuje 6%. Ustalony próg zaliczenia w każdym materiale to 70%, poza testem, w którym wynik powinien wynosić minimum 80%. W dalszej kolejności należy przeczytać materiały. Materiały mają charakter wielostronnicowy. Przechodząc do kolejnej części, klikamy w hiperlink. Na końcu każdego materiału znajdują się załączniki, które można pobrać i udostępnić nauczycielom, rodzicom lub wykorzystać we własnej pracy. Chcąc przerwać czytanie danego materiału, wystarczy kliknąć przycisk Zapisz i wyjdź. Wówczas wrócimy do głównego pulpitu i widzimy postęp w naszej pracy. Wynik 80% pozwala przejść dalej. Chcąc zaliczyć dany materiał na 100%, należy przejść do końca i pobrać załącznik. Podobnie postępujemy z kolejnymi materiałami. Czytając materiały, zwróćcie Państwo uwagę na elementy interaktywne, takie jak na przykład listy rozwijane, mapy myśli i inne. Załączniki możemy pobrać w następujący sposób. Przechodzimy do końcówki materiału, klikając w hiperlink Załączniki. Widzimy przyciski Pobierz załącznik i w ten sposób możemy pobrać dany materiał, tutaj akurat w formacie DOC. Materiał możemy otworzyć, edytować, wydrukować i wykorzystać do własnych celów.
Ćwiczenia to kolejny ważny element modułu, w którym można sprawdzić swoją wiedzę i podsumować najważniejsze informacje w sposób aktywny. Co ważne, ćwiczenia należy wykonać poprawnie w 70%, aby przejść dalej. Ćwiczenia mają różną formę, czasem są to pytania typu prawda-fałsz, zadania z lukami, pytania otwarte. Ułatwieniem jest możliwość zajrzenia do poprawnych odpowiedzi. Niemniej jednak dopiero po ich ukryciu można samodzielnie zaznaczyć właściwą odpowiedź, a system oceni poprawność po kliknięciu przycisku Sprawdź. Jeśli odpowiedzi są prawidłowe, można je zapisać i wyjść z powrotem do modułu. Jeśli błędów jest dużo, ponownie wykonujemy zadanie, finalnie klikając przycisk Sprawdź. Ważne jest, aby na koniec ćwiczeń uzyskać wynik 70%. Test to kolejny, ostatni element w każdym module. Klikając kafelek Test uzyskujecie Państwo najpierw informację o samym teście, na przykład z ilu pytań się składa, czy jest testem jednokrotnego, rzadziej wielokrotnego wyboru. Limit czasu na jego wykonanie to 20 minut. Chcąc włączyć test, klikamy przycisk Uruchom. Odpowiadając na pytanie, należy zaznaczyć odpowiedź, klikając przycisk Sprawdź. W ten sposób przechodzimy dalej. Zobaczycie wówczas, czy odpowiedź jest poprawna, czy błędna. W przypadku odpowiedzi błędnej nie ma możliwości jej poprawienia, tak jak było w ćwiczeniach. Nie mam tej możliwości. W przypadku uzyskania wyniku poniżej 80% test można wykonać ponownie od początku. Taki próg wykonania oraz uzyskanie postępu w zakresie każdego materiału na poziomie 70% otworzy dostęp do kolejnego modułu. Tutaj widzicie Państwo, jedynie jeden materiał ma wynik 80%. O, tu kolejny, ale nie wszystkie. Zatem kolejny moduł jest jeszcze zamknięty. Ten etap zostanie odblokowany po zaliczeniu poprzedniego etapu. Czyli tutaj musiałabym wszystkie materiały zobaczyć, odczytać, obejrzeć, zrobić ćwiczenia, przejść test i wtedy mam dostęp do kolejnego modułu.
W podobny sposób realizujecie Państwo kolejne moduły w poszczególnych programach. Postęp w zakresie realizacji modułów widzicie tutaj. Te kropeczki, jeśli są zaznaczone na zielono, to znaczy, że dany moduł został wykonany. Dany moduł, czyli etap 1 z 5. Szkolenie możecie Państwo przerwać w dowolnym momencie i wrócić do niego później. Czas na realizację całości szkolenia jest zaplanowany do końca lutego 2024 roku. W razie trudności w trakcie realizacji szkoleń macie Państwo możliwość uzyskania indywidualnych konsultacji ze specjalistą do spraw ZPE telefonicznie lub online. Szczegóły oraz dane kontaktowe znajdziecie Państwo tutaj oraz na naszej stronie internetowej.